Dzień dobry Państwu, nazywam się Przemysław Grzybowski, jestem koordynatorem Polskiej Encyklopedii Numizmatycznej, a tym razem chciałbym Państwu zaprezentować coś bardzo, mam nadzieję, ciekawego. E, otóż jest to aplikacja mobilna e, w formie quizu wiedzowego o nazwie, jak tu już widać, NumiQ. Aplikacja będzie testowała naszą wiedzę numizmatyczną, a dodatkowo będzie miała funkcję, w której będziemy mogli sobie powalczyć razem z znajomymi, razem z innymi kolekcjonerami. Ja pokrótce tak tutaj pokażę, jak wygląda mniej więcej gameplay. Aplikacja jest w tym momencie w wersji alfa, takiej zaawansowanej. Już tłumaczę, co to znaczy. Wersja alfa oznacza, iż jest to aplikacja jeszcze absolutnie nie gotowa do tego, by ją wypuścić. Mniej więcej działa tak, jak powinna, natomiast jeszcze na tym etapie można dodawać różne funkcjonalności, bo być może w, w ramach dyskusji będzie można coś ciekawego tutaj dołożyć. Tak szybko już powiedziałem, zaprezentuję ją. Aplikacja wita nas ekranem logowania, więc wprowadzimy swoje dane. Ja tutaj oczywiście wypikseluję sobie swoje informacje. Zalogujmy się. W tym momencie znajdujemy się w tak zwanym lobby głównym, czyli w zasadzie na głównym ekranie naszej aplikacji. Jak widzimy, tutaj jest wiele opcji. Mamy również dostępne małe menu z trzema pozycjami. Pierwsza to start. Start prowadzi dokładnie do tego miejsca tutaj, gdzie jesteśmy. Teraz właśnie widoczny jest na zielono. Jest to główne lobby, jak już wspomniałem. Kolejne miejsce to arena. W niedalekiej przyszłości będzie to istotne miejsce, gdyż to właśnie tutaj odbędą, to właśnie tutaj będą się odbywać ewentualne pojedynki czy turnieje wiedzowe w ramach, w ramach aplikacji wśród różnych użytkowników. Kolejną pozycją jest tutaj oczywiście profil, czyli podstawowe informacje od nas. Jak kiedyś już jesteśmy zalogowani, to jest to nasz panel sterowania. Nie zbieramy, od razu informuję, nie zbieramy żadnych informacji. Jest tutaj dosłownie tylko e-mail i imię bądź nazwa, jaką sobie sami tutaj podamy. To nie jest, ta nazwa nie jest wzięta z Google'a, z Facebooka czy skądinąd. Zdjęcie również jest tutaj dodane.
Nie chcę wywoływać, nie chcę po prostu ładować się w żadne dane z zewnątrz, żeby później, nie daj Boże, jakieś chocki, klocki z tego nie wyszły. E, dlatego to są dane, które po prostu sobie tutaj sami wpisujemy. Nie dasz zdjęcia, nie będzie zdjęcia. Nie dasz imienia, nie będzie imienia, chociaż będzie to po prostu głupio wyglądało i, i tyle. Mamy tutaj do dyspozycji oczywiście edycję profilu, czy tak jak mówię, imię, zdjęcie, można zmienić e-mail. Ustaw-, w ustawieniach będzie można po prostu jakieś elementy rozgrywki, które będą konfigurowalne, sobie zmienić. Zaproponuj pytanie, dosyć istotne miejsce, gdyż liczę na to, że kolekcjonerzy, użytkownicy aplikacji będą chcieli się podzielić jakimiś swoimi ciekawostkami i swoimi pytaniami, które można by byłoby dodać do, do aplikacji. No i statystyki. Tutaj statystyki akurat trybu raczej um, jednoosobowego. Statystyki e, gier multiplayerowych będą się znajdowały, e, będą się znajdowały raczej w dziale Arena. I tyle tak naprawdę na temat profilu. Wejdźmy do notafilistyki, powiedzmy. Tutaj akurat mam przygotowane e, pierwszą, e, pierwszą kategorię, akurat wiedza ogólna. E, tutaj na, z, z prawej strony widzimy, iż zawiera ona dziesięć pytań. Przygotowałem te dziesięć pytań po to, żeby można było swobodnie wykonywać testy, więc tu jest tylko dosłownie w tej chwili dziesięć pytań i one będą losowane. Więc tak naprawdę póki co się powtarzają. No i mamy oczywiście pytanie, jak widzimy, jest pytanie, jest ilustracja. Staram się, by wszystkie pytania były z ilustracją. Jeżeli nie ma ilustracji, no to jest taki placeholder w postaci naszego, no właśnie nie przedstawiłem, to jest, drodzy Państwo, to jest profesor NumiQ i on tutaj pojawia się nam w różnych miejscach z różnymi minami i, i tak dalej. Jako po prostu taka, pojawia się jako taka maskotka. Tu mamy pytanie pierwsze na dziesięć, ilustracja i pytanie, do kiedy N B P dokonywał wymiany starych złotówek P L Z z de-, sprzed denominacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. I mamy cztery odpowiedzi do wyboru. dziewięćdziesiąty czwarty, na koniec dziewięćdziesiątego czwartego, dziewięćdziesiątego szóstego, dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwa tysiące dziesiątego roku. Ja teraz tak dla, dla sprawdzenia i dla pokazania wybiorę inną odpowiedź niż powinienem, nieprawidłową, żeby Państwu pokazać gameplay. Jak widzimy, odpowiedź, którą zaznaczyłem, Podświetliła się na czerwono, natomiast na zielono podświetliła się odpowiedź prawidłowa. Jest to, jest to test w stylu nie ma drugiej szansy, a więc co jest zaznaczone, to już jest zaznaczone i od razu wiemy, czy to było dobrze, czy nie. I nie jesteśmy w stanie tego zmienić i to może zaprezentuję. Jak będziemy sobie teraz klikać na te pozostałe, niestety nic się nie będzie działo. Idziemy dalej. Jeżeli przeskoczymy jakieś pytanie, no to niestety też to będzie uznane za nieprawidłową odpowiedź. Zaznaczmy sobie coś, chociażby teraz, żeby pokazać, jak wygląda, gdy się zaznaczy prawidłowo. Oczywiście od razu strzeli się zielone i również nie da się wybrać już nic innego. Przejedźmy do końca, aby nikt nie znał tych odpowiedzi na te pytania. I tutaj mamy akurat planszę końcową z wynikami. Przegraliśmy. Twoje wyniki z ostatniej gry to dziesięć procent. No, dziesięć pytań oznacza to, że po prostu odpowiedzieliśmy prawidłowo tylko na jedno pytanie. I również mamy statystykę taką wybiórczą z tej kategorii, czyli wychodzi na to, że wszystkie, ze wszystkich dotychczasowych gier wygraliśmy w tej kategorii tylko siedemdziesiąt jeden razy. Um, algorytm jest ustawiony w ten sposób, że powyżej sześćdziesięciu procent odpowiedzi prawidłowych będzie uznawał za zaliczone, czyli za wygraną, a poniżej sześćdziesięciu procent za porażkę. Na razie tego nie stopniuję, nie wydaje mi się, żeby to było konieczne, ale tak jak powiedziałem, to jest bardzo wsteczny, bardzo wstępny etap, więc jeszcze, jeszcze się okaże. Wróćmy sobie może do lobby. Oczywiście w monetach jest ta sama sytuacja. Tutaj, tutaj nie będę przechodził tego, nie będę pokazywał dokładnie. Zrobię tylko taki szybki teleport do ostatniej strony, aby pokazać, jak wygląda y, scenka wygranej. No i tutaj mamy scenkę zwycięstwa. Profesor NumiQ wygrał, cieszy się bardzo, dostał Nobla za swoje sto procent z tej gry y, i wszystkie mu się statystyki liczą w jego, w jego historii gry. I tak właśnie wygląda gameplay na chwilę obecną. Pamiętajmy, że jest to quizowa gra, więc tutaj nie ma co oczekiwać jakichś fajerwerków. Stworzyłem to z myślą popularyzatorską. Aplikacja z pewno-, aplikacja z pewnością nie będzie płatna, być może będzie coś w rodzaju Kup mi kawę albo, albo w ten deseń. Jak wspomniałem, powód jest popularyzatorski, więc nie, nie sądzę, by Nakładanie na to jakiejś płatności był ten. W pierwszej kolejności na pewno będzie szła w stronę Androida. Na urządzenia Apple wydam w momencie, kiedy będę wiedział, że to ma sens, jeżeli na pewno będzie duży odzew, gdyż koszty na Apple są dosyć wygórowane w skali rocznej, więc będziemy, będziemy myśleć. Dziękuję w takim razie i do usłyszenia, do zobaczenia.